Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją czegoś naprawdę niesamowitego, naprawdę fajnego i odkąd mam to w swojej toaletce, to e, moje brwi wyglądają naprawdę fajnie. E, mogę poszaleć, mogę e, tutaj podziałać troszeczkę bardziej w kierunku brwi i to są produk- i to są kosmetyki, które bez problemu znajdziecie w każdej drogerii, także to jest w ogóle wow. I jak y, odkryłam to, to po prostu wiedziałam, że stanie się to hitem i pewnie niedługo usłyszycie albo przeczytacie na blogach o tych kosmetykach, bo myślę, że mogą być to y, godni rywale bardzo wysokopółkowych y, produktów y, typu MAC Make Up Forever czy Anastasia Beverly Hills, mimo tego, że Anastazji nigdy nie używałam i nie wiem, czy będę w ogóle się decydować, bo cena jest jak dla mnie zaporowa, ale mam porównanie z Make Up Forever i MACiem i to, co wam teraz pokażę, jest zdecydowanie lepsze niż MAC i Make Up Forever, także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tej recenzji. Byłam jakiś czas temu na spotkaniu z marką Maybelline, w której były przedstawione nowości, w której zobaczyliśmy, jakie są trendy z pokazów mody. Ogólnie było to ciekawe spotkanie, mogłam zobaczyć sporo kosmetyków, pomacać, przetestować, których no, sama nie mam, albo w życiu bym się nimi nie zainteresowała, będąc w drogerii. Właśnie na tym spotkaniu pokazano nam nowości marki Maybelline, a w nich były produkty do brwi. I mam tutaj trzy kredki i trzy żele do brwi. O każdym z tych produktów Wam chwilę opowiem i powiem Wam, co o nich myślę. Używam już ponad tydzień codziennie i nie wyobrażam sobie, żebym sięgnęła przez najbliższy czas po coś innego, ponieważ jak dla mnie to są ideały, chociaż na początku miałam ogromne wątpliwości i myślałam sobie, że może być kiepskie. Zaczniemy od kredek. Mamy trzy kolory kredek w bardzo fajnych kolorach, które są chłodne. Nareszcie firma przejrzała na oczy i zrobiła chłodne, ładne kolory do brwi, bo ja niestety często się spotykam z tym, że to, co nakładamy na brwi, jest zbyt ciepłe i Bardzo przebija się przez włoski, nie można nadać takiego naturalnego wyglądu. I y, oczywiście są y, produkty chłodne do brwi, ale to już są y, marek y, wysokopółkowych albo y, często bardzo trudno dostępnych, także no w tym temacie rzeczywiście było ciężko na naszym polskim rynku i cieszę się, że te kredki są. Kolory, kolory jakie tu mamy, to jest Dark Blonde, Medium Brown oraz Dark Brown. Ja najczęściej używam e, Medium Brown oraz e, Dark Blonde. E, zwykle używam właśnie tych dwóch kolorków. Czasem mi się zdarza użyć Dark Brown, jeżeli chcę sobie jeszcze przyciemnić brwi. I to, co jest rewelacyjnego, to co jest wyróżniającego się wśród innych produktów, które znamy, to to, że to jest dwustronna kredka. Z jednej strony wysuwana automatyczna kredka, która, którą się świetnie maluje włoski, którą świetnie wypełnić i nadać kształtu. Ona jest dość tępa, ale idealnie rysuje się brwi i formuła jest naprawdę świetna, jest delikatna, nie jest bardzo napigmentowana, więc nie zrobimy sobie przerysowanych brwi i delikatnie woskowa, więc to, co nałożymy potem, będzie się super trzymać, a to, co nałożymy potem, jest z drugiej strony i tutaj już wykręcamy, nie ciągniemy, tylko wykręcamy i mamy taką gąbeczkę z cieniem do brwi, którą e, super się modeluje brwi. Ona ma taki kształt lekko mm, szpiczasty, bardzo delikatnie zaznacza brwi, bardzo fajnie robi taką, takie cieniowanie tej kredki. Naprawdę ten cień z drugiej strony to jest rewelacja i e, nie spotkałam się jeszcze z takim rozwiązaniem. To, o czym musicie pamiętać, to żeby nie zgubić tej zatyczki, ponieważ to właśnie w tej zatyczce jest cień, który po prostu jak wkładamy tą kredkę i zamykamy, to tutaj dociska i nabiera nam tego cienia. Moim zdaniem to jest ideał dla osób, które kompletnie nie znają się ma- na makijażu oraz dla tych, które e, pasjonują się makijażem i uwielbiają idealne brwi.
To jest moim zdaniem ideał do brwi. Mam te trzy kolory i powiem Wam, że każdy kolor brwi, włosów, karnacji do tych kolorów moim zdaniem będzie wpasowywał się idealnie. Bardzo, bardzo, bardzo długo się te produkty utrzymują na brwiach. One nie zanikają, nie osypują się, nie rozmazują. Ideał, po prostu ideał. Te kredki nazywają się Brow Satin i mamy dwadzieścia cztery miesiące na zużycie tych kredek, co moim zdaniem spokojnie, zwłaszcza jeżeli lubicie bawić się z brwiami. A kolejne rzeczy, które chcę Wam pokazać, które są uzupełnieniem tych kredek i moim zdaniem e, jakościowo są bardzo, bardzo porządne. Ja kiedyś Wam opowiadałam o żelu do brwi z marki Senna i mówiłam, że to jest po prostu lakier do brwi, że jak y, nałożę, to brwi się idealnie trzymają, że nic się nie ruszy, że po prostu są zawsze w świetnej kondycji. Nadal tak twierdzę, tylko że y, żel z Senny jest drogi. Idealnym zamiennikiem właśnie tego żelu z Senny to właśnie żele z Maybelline i są to Brow Drama. Kolory, jakie tu mamy, to Transparent, Medium Brown i Dark Brown. Produktów w tej buteleczce mamy siedem przecinek sześć mililitra, więc naprawdę sporo. Na przykład e, żel do brwi taki z Benefitu ma bodajże trzy gramy albo jeszcze mniej, e, więc siedem i sześć to jest naprawdę dużo. I to, co jest niezwykłe w tych e, żelach, to szczoteczka. Szczoteczka ma taką okrągłą główkę malutką, którą idealnie wyczesuje się brwi, którą idealnie po prostu dotrzeć do nawet tych najmniejszych brwi. I to jest właśnie przeźroczysty, transparentny żel. Drugi to jest medium brown, czyli to jest taki e, jasny e, brąz, którego ja używam na co dzień. E, i on świetnie podkreśla brwi, tak samo jak ten transparentny ma tą kuleczkę, szczoteczkę. A trzeci to jest dark brown i to już jest ciemny brąz, taki bardzo ciemny. Myślę, że ten żel mogłyby nosić spokojnie osoby z bardzo, bardzo ciemnymi włoskami, żeby jeszcze tutaj zagęścić i przyciemnić. To, co musicie wiedzieć o tych żelach, to to, że one idealnie utrwalają to, co macie pod żelem, czyli kredka, czyli cień do brwi.
To, jak ten żel e, utrzymuje, zabezpiecza, e, brwi są tak samo mm, usztywnione, ale nie tak, tak plastikowo, tylko tak e, bardzo naturalnie. Mm, moim zdaniem te żele są równie dobre, jak nie lepsze, niż e, ten żel właśnie z marki Senna. Te produkty do brwi spokojnie mogę nazwać hitem i spokojnie e, mogę powiedzieć, że, że to są kosmetyki dla każdego, e, dzięki którym zrobicie super podkreślone brwi. Warto dbać o brwi, warto je podkreślać, ponieważ to jest nasza rama oka i dopiero kiedy dostałam te produkty z Maybelline, to odkryłam, jak fajnie mogą brwi wyglądać i jak ważne jest to, żeby dobrze podkreślać brwi. Ja dzisiaj mam zrobione brwi również tymi produktami i codziennie je używam i prawdopodobnie kolejne filmiki, jakie zobaczycie um, i moje brwi na nich, to będą właśnie robione tymi produktami. Na koniec chciałam Wam podkreślić i zaznaczyć, że to, że dostałam te kosmetyki od marki Maybelline, nie miało żadnego wpływu na moją opinię, recenzję i to, co Wam dzisiaj powiedziałam, jest po prostu wynikiem mojego zachwytu i tego, że uważam, że brwi są świetnie zrobione, podkreślone dzięki tym produktom. Zresztą przejdźcie się do szafy Maybelline i zobaczcie konsystencję, kolory. Myślę, że też będziecie zachwycone, jak odkryjecie je na swoich brwiach. No, także to było na tyle. Bardzo się cieszę, że mogę odkrywać, mogę testować różne produkty, które, które okazują się naprawdę fajnymi rzeczami. I to było na tyle. Trzymajcie się ciepło, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tych kosmetykach do brwi, czy miałyście już styczność i um, jakie są wasze doświadczenia. Jeżeli jeszcze ich nie widziałyście, nie macałyście, nie próbowałyście, to zachęcam się e, zainteresować, bo myślę, że naprawdę warto. No, czekam na wasze kciuki i komentarze. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!